Dzień dobry. Witam Cię serdecznie, witam Was serdecznie w walentynki. Dzień dobry, pięknego dnia. Wpadam na chwilkę z krótkim live'em, pogadać o relacjach w ten dzień. Czasem dla niektórych dzień trudny. No dobra, ale od początku. Um, <laughs> ja wstałam dzisiaj taka trochę pół na pół. Nie wiem jak u Was, jakoś tak nie na pełnej energii, nie na wysokiej wibracji, tylko tak, takie bym powiedziała sześćdziesiąt procent. sześćdziesiąt procent mnie. <clears throat> I powiedziałam sobie, jak wstałam taka trochę pół na pół, pół, pół lewą nogą, że przecież dzień się jeszcze nie zaczął i że wszystko może się jeszcze wydarzyć i że jeszcze w ogóle moment. To, że się obudziłam ciutkę nie na najwyższej fali, to jeszcze nic nie znaczy. Tak sobie powiedziałam o tej godzinie dzisiaj szóstej rano, no i już o dziesiątej <laughs> jestem chyba na sto procent znowu i mogę do Was przyjść, pogadać. I dokładnie w tym momencie dla tych, którzy są w newsletterze, lecą do Was, leci do Was dzisiejszy walentynkowy prezent, którym jest pięćdziesiąt procent zniżki na afirmacje. Jeśli ktoś nie jest w newsletterze, to może do niego doskoczyć, dołączyć poprzez stronę aga cieślak kropka p l, zakładka newsletter, tam się można dopisać. Ale oczywiście wrzucę też zniżki na Instagrama, bo ja tu bardzo lubię być i lubię sobie do Was przychodzić i z Wami gadać na żywo. No dobra, relacje, walentynki i wstawanie pół lewą nogą. Jak wstajemy tak trochę lewą nogą, to pamiętajmy, że przed nami cały dzień i można przeskoczyć na prawą, można sobie naprawdę powiedzieć zaraz, moment. To jeszcze nie koniec. Te pierwsze minuty nie muszą decydować o, o całym dniu i o energii całego dnia. Um, Mi dzisiejszy dzień naprawdę ustawił pomysł tego, żeby zrobić, żeby zrobić te afirmacje walentynkowe i od razu wysłanie ich i w ogóle nagranie jednej afirmacji. Jak nagrywam wasze afirmacje, to mi się też podnoszą wibracje, bo wstaję, wchodzę z intencją, żeby to się spełniło, żeby wysłać wam jak najwyższą, najlepszą energię. No i wiadomo, przy okazji mi się podnosi. No dobra. Walentynki ee, bywają denerwujące, bywają trudne. Bywa tak, że nam te serduszka wokół wcale nie sprawiają przyjemności, a wręcz nas drażni to serduszkowo. Ja Was zapraszam do tego, żeby Zauważyć w tym serduszkowie całym taki uproszczony przekaz miłości, tego, że ta miłość jest. Może ona jest opakowana jakoś tak plastikowo, komercyjnie. Może ona tak nie smakuje, jak powinna, tą tanią czekoladką, a... ale ona jest wokół. I kiedy ją widzimy wokół, możemy się rozdrażniać i denerwować, a możemy sobie wzmacniać swoją miłość w sobie, miłość wewnętrzną. Możemy sobie powiedzieć, jest, jestem otoczona miłością. Miłość jest na świecie, ludzie się kochają, nawet jeśli jesteś sama dzisiaj. I tym bardziej to serduszkowo i te walentynki drażnią, to niech to będzie dowód dla, do tego, żeby sobie pomyśleć, miłość jest wokół mnie. I jeśli jest dostępna dla innych, to jest dostępna też dla ciebie, dla mnie. Jeśli jest dostępna tam, jeśli ona się tam dzieje, to jest też twoja. Skoro coś jest na świecie, to jest to dla ciebie dostępne. To ty decydujesz, co bierzesz z tego świata. Nie świat ci daje. Świat ci pokazuje ogrom możliwości, bogactwo swoich nieograniczonych możliwości. A ty wybierasz. Więc nie wkurzaj się na serduszka, różyczki i czekoladki, tylko powiedz sobie, wybieram miłość. Może nie taką, nie w tym plastikowym opakowaniu, ale nadal wybieram. Widzę, że jest na świecie. Świat mi niesie takie proste dowody, więc biorę. Przyjmuję, otwieram to swoje serce i staję w gotowości do tego, żeby też... A jeśli jesteś w związku trudniejszym i być może te walentynki po prostu rozczarowują, bo, bo właśnie brakuje ci tego kwiatka, uwagi, komplementu, albo nie masz pewności, to warto sobie w ten dzień zrobić taką intencję, że ta miłość będzie, że ja ją odnajdę, że ją poczuję, że albo odnajdę ją w tym związku, albo ją odnajdę poza tym związkiem, ale znowu ona jest, ona otacza. Miłość jest wszędzie, w tobie i wokół ciebie. To serduszkowo niech dzisiaj będzie wzmacniaczem dowodów na istnienie pięknej miłości wokół.
A jeśli ten twój partner kochany i kochający, ale taki może mało serduszkowo-walentynkowy, a ty potrzebujesz, to powiedz mu. Ja swojemu dzisiaj powiedziałam, że chcę róże. Wiedziałam, że będzie jechał po kwiaty. Jakoś się z różami długo nie lubiłam, ostatnio się z różami polubiłam, więc powiedziałam, jakie te kwiaty chcę. I nic w tym nie ma złego. On się mnie jeszcze zapytał, ile sztuk. <laughs> Niektórzy faceci muszą mieć, wiecie, poukładane i konkret. Czy to, że to powiedziałam, czy to, że on zapytał ile, w jakikolwiek sposób obniży albo pomniejszy moją radość? Nie. Będę sobie na nie patrzeć, będę się z nich cieszyć. A że nie każda osoba, nie każdy partner, partnerka potrafi dawać i wie co, to naprawdę czasem warto im po prostu wprost powiedzieć: kochanie, kup mi dzisiaj kwiaty. Albo zabierz mnie do kina, na koncert, na kolację, albo kup mi dobre wino czy czekoladki, cokolwiek. Nie boli powiedzenie tego. Powiedz, chcę sobie patrzeć na te moje kwiatki. Czy zjeść tą czekoladkę, po prostu poczuć. Nawet jeśli mówi się o tym, że to komercyjne, plastikowe i tak dalej, ale jeśli chcesz, potrzebujesz i masz ochotę, to czemu nie? No i pamiętaj, że zawsze możesz przecież sobie kupić te kwiatki sama, te czekoladki. Sama możesz o siebie zadbać, bo w tych wszystkich pięknych relacjach, które mamy w życiu, które nam pokazują mnóstwo rzeczy o nas, jest jedna relacja, którą mamy zawsze, nieprzerwanie, nieustannie. Nie da się od niej odejść. I to jest relacja z samą sobą, z samym sobą. Z każdej relacji w życiu można wyjść. Z rodzicami, mężem, żoną, z dziećmi się rozstajemy zwyczajnie, gdzieś one wychodzą z domu po prostu po pewnym czasie. Ale ze sobą się nie da. Ze sobą gadamy cały czas. Na swoje odbicie w lustrze patrzymy cały czas. Siebie dotykamy cały czas. Siebie karmimy cały czas. Więc jeśli potrzebujesz, masz ochotę albo chcesz się pobawić i dać sobie coś, to czemu nie? Daj to sobie dzisiaj.
Prawda? Można. Można, bo ta relacja ze sobą w ogóle odmienia nasze relacje ze wszystkimi. Chyba Osho gdzieś pisał. Jezus, mam nadzieję, że Osho, a nie ktoś inny, bo już <laughs> jak to ja <clears throat> nie pamiętam. Ale chodziło o taką zależność, że możesz zmienić pracę, związek, miejsce zamieszkania, w ogóle ciało, figurę, możesz zmienić wszystko. Wszystkie relacje ze wszystkim wokół w świecie zewnętrznym. Ale jak nie ma zmiany tej w środku, czyli zmiany ja versus ja, to tam się nic nie zmienia. To w tej relacji przychodzą te same sytuacje ubrane w inną osobę. To w tej pracy przychodzą te same ciężary ubrane w inne wyzwania. Kiedy się zmienia relacja ja ze sobą, kiedy ja do siebie mówię z miłością, kiedy ja się sobą zajmuję, kiedy ja się karmię z miłością, kiedy ja o siebie dbam, wysypiam się, słucham, czego chce moje ciało, to ja zmieniam moje relacje zewnętrzne. Kiedy jestem ze sobą inaczej, bliżej, bardziej, mocniej, cieplej, bardziej z miłością, bardziej opiekuńczo, to świat zewnętrzny też zaczyna. Zaczyna doskakiwać do tego, do tej zmiany. Nie zmieniamy zewnątrz, aby się zmieniła nasza relacja ze sobą, tak? Czyli nie zmieniamy pracy, aby się poczuć lepiej, poczuć się dumną, czy poczuć się szczęśliwą. Nie zmieniamy faceta, aby się poczuć kochaną. <clears throat> No chyba że naprawdę nie ma, nie ma, nie czujemy, że związek ma, ma sens, ale to są inne historie. Zmieniamy od siebie. Kiedy my zaczynamy siebie kochać, czuć się dumne, zadowolone i spełnione, to ten świat zewnętrzny zaczyna się zmieniać w drugą stronę. Okej. Nasza Polana napisała, czasami zdarza mi się to zakomunikować, a czasem on wie i pamięta. Uczymy się siebie każdego dnia. Piękna ta lekcja, to czasem wyboista i trudna, trudna, kartkówki dają w kość. Dobrego dnia. Super. Eee, u mnie chyba podobnie, że czasem przypominam, a czasem on wie i pamięta, ale warto, warto pamiętać o tych dwóch stronach, że my też możemy przypomnieć o swoich potrzebach. I oni nam też mogą przypomnieć o swoich potrzebach. I fajnie się w tym wszystkim spotykać, komunikować, uczyć się siebie nawzajem. Wiecie, to w ogóle jest bardzo, bardzo ładnie napisałaś. Uczymy się siebie każdego dnia. My często zakładamy, że już kogoś znamy, że już wszystko jest jakieś <clears throat> i oczekujemy, że to się będzie dokładnie powtarzać tak samo dzień za dniem.
A przecież wszyscy się w jakiś sposób zmieniamy. Spotykamy z kimś, wychodzimy na zewnątrz, czytamy jakąś książkę, oglądamy jakiś film, inspirujemy się czymś, wzrastamy codziennie. Więc uczmy się siebie każdego dnia z taką ciekawością i otwartością. No znam tego mojego faceta, ale może nie jest tak, że codziennie jest dokładnie taki sam. Bo nie jest, prawda? Z otwartością i ciekawością jest fajnie. Jeśli ktoś chce sobie popracować nad e, <clears throat> relacjami lub przyciągnąć związek, to ja zapraszam. Zaczynamy wtorek, środa, warsztaty online z miłości i redefinicji związków. Wtorki dwudziesta, środy dwunasta. Kilka miejsc zostało, oczywiście więcej na środę, na dwunastą, jeśli macie przestrzeń. Wrzucę pewnie gdzieś tutaj, jak zwykle w stories, tego na stronie nie ma. No i jeszcze dzisiejszy prezent walentynkowy, którego też na stronie nie ma, ale też wrzucę tutaj. A kto jest w newsletterze, to dostał, to dostał już dzisiaj maila kilka minut temu. Może to jest prezent, który sobie y, zrobisz na walentynki. To jest pięćdziesiąt procent zniżki na afirmację, żeby przyciągnąć nie tylko miłość. Nie tylko to musi być ten temat, może być jakikolwiek temat. Zniżka działa. <clears throat> Co z tym moim gardłem znowu, słuchajcie? Przecież wcale tak dużo nie gadam ostatnio. <clears throat> pięćdziesiąt procent zniżki. Otworzyłam kalendarz na miesiąc, na walentynkowe afirmacje. czterdzieści minut konsultacji, tekst i nagranie. Za połowę ceny, ale będzie aktualny, aktywny link tylko dziś i tylko jutro, tak żeby, żeby to było rzeczywiście na walentynki. Tylko dziś i tylko jutro można skorzystać z tej zniżki prezentu pięćdziesiąt procent na afirmację, na zamówienie. Ja sobie przejadę, czy ktoś coś pisał? Nie. Oj, moi kocha-, moje kochane i moi kochani, widziałam jakichś panów dzisiaj. Panów się pojawia znacznie mniej, ale dobrze się pojawiają. Ta męska energia trochę funkcjonuje inaczej, ale już się też męska energia bierze za wzrost, rozwój, naprawianie, wyrównywanie, harmonizację. Ale o tym na warsztatach. No dobra. Moje drogie, moi drodzy, zakochani czy samotni, miłość jest. Zauważcie ją, przyjmijcie, otwórzcie to swoje serce, poczujcie.
Niech ona rośnie. Kiedy dajesz miłość, to ją pomnażasz. Kiedy przyjmujesz miłość, to ją pomnażasz. Kiedy jej pragniesz, warto się do niej uśmiechnąć, na nią pozwolić, nawet do tych plastikowych serduszek, jako do takiego najprostszego symbolu, żeby powiedzieć, wysłać tą energię nieblokującą. Nie, ja tego nie chcę, to jest złe, walentynki sio, tylko kurczę, to jest to, w jaki sposób gdzieś tam współczesne społeczeństwo pokazuje symbolikę miłości. I może ta symbolika nie moja, ale jest ona przekazem energii miłości. Więc nie blokujmy jej sobie. Spójrzmy na nią z uśmiechem. Może nie moja, nie mój sposób przekazu, ale nadal sposób przesyłania miłości, dawania i przyjmowania. Prawda? Kochani, pięknego dnia, wspaniałych walentynek. Z niektórymi z Was ja się dzisiaj widzę na medytacji kursu Miłości do siebie. Fajnie, że się widzimy w walentynki. Zrobimy sobie piękną medytację. Bardzo się cieszę na to spotkanie. No i co? I wpadam tutaj za kilka dni znowu, żeby coś Wam, coś wam poopowiadać i, i dać znać. Czy ktoś ma jakieś pytania, komentarze albo coś by chciał powiedzieć, to ja jestem przez chwilkę. Cisza. No to dobrze. Trzymajcie się pięknie, ciepło. Myślcie o sobie dobrze. Zadbajcie o tą relację ze sobą, o tą pierwszą, podstawową, najważniejszą relację w życiu, o to, jak do siebie mówicie, jak siebie traktujecie, jakie, jacy dla siebie samych jesteście. Pięknego dnia. Cześć. <laughs> Super. Dzięki.